Dzień dobry, panie profesorze. Na dwunastym Kongresie Akademii po Dyplomie Algorytmy w Ginekologii i Położnictwie rozmawiamy z panem profesorem Andrzejem Nowakowskim. Panie profesorze, mówimy o infekcjach szyjki macicy. To wyjątkowy problem, bo przeważnie dotyczą jednak ono całości układu rodnego kobiety.
<clears throat> Tak, to jest dosyć heterogenna grupa zakażeń, które w ogromnej większości są bezobjawowe. Trudno też powiedzieć, które i w jakich populacjach są najczęstsze, dlatego że nie ma pełnej rejestracji tej, tych danych. Niektóre kraje prowadzą takie rejestry, w niektórych takich jak Polska, no nie mamy dokładnych danych mówiących o tym, które z tych zakażeń są najczęstsze, ale na pewno jednymi z najczęstszych są zakażenia wirusem brodawczaka ludzkiego. Temu akurat w trakcie dzisiejszego spotkania poświęcony jest zupełnie odrębny wykład pana profesora Kędzi z Poznania, który w sposób szeroki na pewno te, te zagadnienie omówi, więc ja nie będę się na tym skupiał, ale no, gwoli usystematyzowania wiedzy należy podkreślić, że tych infekcji jest około trzysta milionów w ciągu roku w populacji świata i w ogromnej większości są one bezobjawowe. Nie mamy leków na zakażenia H P V i leczymy głównie powikłania związane z, z, z tymi zakażeniami. Głównie są to stany przedrakowe szyjki macicy i rak szyjki macicy, który jest no, najbardziej niebezpiecznym powikłaniem tego zakażenia.
I one są najczęściej występujące w polskiej populacji kobiet?
Generalnie rzecz biorąc, w populacji świata i w, w rejestrach amerykańskich, które są prowadzone, ocenia się, że faktycznie zakażenia H P V należą do najczęstszych, ale tak jak mówię, w ogromnej większości są bezobjawowe, nie dają żadnych objawów, a, a powikłania tych infekcji są rzadkie. Są to najczęściej infekcje samo, samoistnie ograniczające się i nasz układ immunologiczny potrafi sobie z tymi infekcjami radzić. I tak jest w ogromnej większości przypadków. W rzadkich przypadkach powodują one rozwój stanów przedrakowych, które nie, jeśli są zaawansowane i nieleczone, mogą prowadzić do rozwoju raka szyjki macicy. Ale tak jak powiedziałem, temu zagadnienie chciałbym tego ciągnąć ze względu na to, iż jest to, temu tematowi jest poświęcony cały oddzielny wykład, dlatego że jest to ogromna i bardzo rozwijająca się dosyć dynamicznie dziedzina wiedzy. Do innych infekcji, które, gdzie trudno też mówić o, o danych populacyjnych w Polsce, bo jest duża, duże niedorejestrowanie tych, tych, tych zakażeń. Szczególnie jeśli chodzi o populacje młodsze, mówimy o zakażeniach chlamydią trachomatis. W niektóre kraje, takie jak Australia, prowadzą nawet badania przesiewowe u młodych osób stosunkowo często zmieniających partnerów seksualnych, bo droga tych zakażeń jest drogą kontaktów intymnych i są to infekcje potencjalnie groźne, dlatego że ich oprócz Jeśli chodzi o szyjkę macicy, to tu jakichś bezpośrednich konsekwencji zagrażających życiu czy zdrowiu nie ma, ale infekcja szerząca się w wyższe partie żeńskiego narządu płciowego może doprowadzić do zapalenia otrzewnej miednicy mniejszej z powikłaniami. Tymi powikłaniami jest chociażby niepłodność i choroba zrostowa miednicy mniejszej.
Okej, panie profesorze, y, powiedział pan o tym, że no jednak te infekcje stwarzają problem diagnostyczny. W takim razie jak lekarz ginekolog ma sobie radzić?
Jest cały panel metod mikrobiologicznych, w tej chwili popartych metodami biologii molekularnej, bo znaczna część tych infekcji może być diagnozowana przy pomocy metod amplifikacji kwasów nukleinowych i tu laboratoria oferują dosyć szeroki, wach, szeroki wachlarz metod diagnostycznych. W związku z tym w przypadku y, y, nawracających infekcji, trudnych do zdiagnozowania tylko i wyłącznie na podstawie objawów, jesteśmy w stanie tutaj poradzić sobie przy pomocy nowych technik diagnostycznych.
A mm, powstają błędy diagnostyczne. Gdzie, gdzie na, najczęściej je pan zauważy?
No, <clears throat> tak jak mówię, zakażenia szyjki macicy rzadko są izolowaną jednostką chorobową. Najczęściej one towarzyszą także zakażeniom pochwy, które są praktycznie najczęstszą przyczyną wizyt w gabinecie ginekologicznym i niejako towarzyszą właśnie, te, te infekcje szyjki macicy towarzyszą infekcjom pochwy, ale te, które są specyficzne tylko i wyłącznie dla szyjki macicy, tak jak powiedziałem, występują stosunkowo rzadko, więc należy je traktować jako nieco szerszy problem dotyczący całego dolnego odcinka narządu płciowego.
A czy w związku z tym problemem jest również leczenie? Utrafienie w odpowiedni lek?
Najczęściej w przypadku objawów zakażenia pochwy, któremu towarzyszy zakażenie szyjki macicy, posiłkujemy się leczeniem empirycznym. Jest cały panel leków o szerokim spektrum działania. Są to leki zawierające mieszanki chemioterapeutyków, które są skuteczne wobec różnych mikroorganizmów. Natomiast w niektórych przypadkach, o których już mówiliśmy, na, na, na przykład w przypadku zakażenia chlamydią trachomatis, konieczne jest leczenie celowane, najlepiej po potwierdzeniu właśnie metodami biologii molekularnej zakażenia tym mikroorganizmem. Część z tych zakażeń, jak chociażby już rzadziej notowane, ale jeszcze cały czas występujące zakażenia rzęsistkiem pochwowym, rozpoznajemy w, w codziennej praktyce klinicznej lekarza ginekologa poprzez odpo- odpowiednią diagnostykę objawów, badanie kliniczne pacjentki, które jest niezbędne w każdym przypadku ta, takiego zakażenia.
Okej. Dziękujemy serdecznie w takim razie za wypowiedź.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Serdecznie Państwa zapraszam na kolejne spotkanie dotyczące algorytmów w położnictwie i ginekologii, które odbędzie się w przyszłym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jestem przekonany, że odpowiednio przedstawione, wdrożone w praktykę kliniczną algorytmy w zakresie postępowania są w stanie uporządkować naszą wiedzę, uporządkować nasze postępowanie kliniczne i przede wszystkim służyć naszym pacjentkom.